Film zaczyna się w małym wiejskim miasteczku w stanie Michigan, gdzie David Rice, przeciętny nastolatek, mieszka ze swoim agresywnym ojcem, Willem. Matka Davida odeszła, gdy miał pięć lat, i od tego czasu relacje między ojcem a synem nie układają się dobrze. Dla nastolatka szkoła jest ucieczką od rozbitego domu. Nie ma wielu przyjaciół, ale skrycie podkochuje się w swojej koleżance z klasy, Millie Harris. Pewnego dnia, po szkole, daje jej w prezencie kulę śnieżną z miniaturową repliką wieży Eiffla. Millie, która marzy o podróżach po świecie, jest zachwycona. Jednak ich delikatną chwilę przerywa szkolny łobuz, Mark. Kpi z Davida, nazywając go nieudacznikiem, i wrzuca kulę śnieżną na zamarzniętą rzekę Huron. Zdeterminowany, by ją odzyskać, David idzie w stronę kuli mimo ostrzeżeń Millie. Jednak gdy tylko ją podnosi, lód pod jego nogami niespodziewanie pęka. Biedny David wpada do lodowatej wody, a prąd rzeki go zabiera. Próbuje wypłynąć na powierzchnię, ale nagle zostaje wyciągnięty z wody i zrzucony do pobliskiej biblioteki publicznej. Zdezorientowany i drżący z zimna, David postanawia zignorować to, co się stało, i wrócić do domu. Tam jego ojciec natychmiast zaczyna na niego krzyczeć za to, że spóźnił się ze szkoły. Ale nastolatek nie ma ochoty na kłótnię, więc pędzi do swojego pokoju, nie rozmawiając z ojcem. Zamknął drzwi i skulił się w kącie. Wkrótce wściekły Will zaczyna popychać drzwi. Gdy jest już bliski ich wyważenia, David znowu znika i pojawia się ponownie w bibliotece. W tym momencie zaczyna zdawać sobie sprawę, że może mieć nadzwyczajną zdolność teleportacji. Postanawia przetestować swoją teorię, koncentrując się bardzo mocno. Ku swojemu zdumieniu, pojawia się w swoim pokoju, kilka minut po tym, jak wcześniej zniknął. Zdając sobie sprawę, że to jego najlepsza szansa na ucieczkę przed agresywnym ojcem, David chwyta swoje oszczędności i ucieka, by zacząć nowe życie. Najpierw jednak zatrzymuje się w domu Millie, aby zostawić jej kulę śnieżną, żeby wiedziała, że jest cały i zdrowy. Następnie David przenosi się do miasta, wynajmuje obskurny pokój w motelu i zaczyna testować swoje moce. Pierwsze próby kończą się zderzeniem z drzewem w lokalnym parku. Ale ostatecznie udaje mu się opanować tę umiejętność, koncentrując się na zdjęciach miejsc, do których chce się przenieść. Jego pierwsza wizyta odbywa się na Empire State Building, gdzie David ma miłe wspomnienia z matką, Mary. Mijają tygodnie, a nastolatek czuje się gotowy, aby w pełni wykorzystać swoje moce. Do tego czasu David wie, że może teleportować się tylko do miejsc, które potrafi sobie wyobrazić. Odwiedza więc bank i rzuca okiem na skarbiec, udając, że idzie do łazienki. Następnie teleportuje się do skarbca w nocy i kradnie worki pełne pieniędzy. Następnego ranka bank odkrywa rabunek, a policja angażuje się w sprawę. Później w banku pojawia się tajemniczy mężczyzna o imieniu Roland, który mówi, że będzie prowadził śledztwo w sprawie dla Agencji Bezpieczeństwa Narodowego. Ma doświadczenie w takich sprawach i wie o istnieniu skoczków, ludzi, którzy potrafią teleportować się z jednego miejsca do drugiego. W rzeczywistości jest pewien, że to jeden z nich dokonał tego rabunku. Akcja przenosi się o osiem lat do przodu, gdzie David prowadzi najlepsze życie. Ma luksusowy apartament na poddaszu w Nowym Jorku, wypełniony drogimi przedmiotami. Jest teraz dorosłym mężczyzną i doskonale kontroluje swoje moce. Jego ściany są pełne zdjęć charakterystycznych miejsc, co umożliwia mu łatwe teleportowanie się w dowolne miejsce na świecie. Pewnego wieczoru teleportuje się do Londynu i wchodzi do lokalnego pubu.
David czuje się już tak pewnie, że wykorzystuje swoje umiejętności do błahych rzeczy. W pubie szybko znika, by zbliżyć się do pięknej dziewczyny siedzącej sama przy barze. Jego nieostrożność zauważa inny skoczek, Griffin O'Connor, który również jest w pubie. Ale David zupełnie nie zdaje sobie z tego sprawy i beztrosko opuszcza lokal z dziewczyną. W międzyczasie Roland osacza skoczka w tropikalnych lasach Brazylii. Młody chłopak próbuje zniknąć, ale zostaje schwytany w sieć z drutów, które go rażą prądem i uniemożliwiają teleportację. Wtedy okazuje się, że Roland jest paladynem, członkiem grupy religijnych fanatyków, którzy historycznie polują na skoczków. Paladyni uważają ludzi z supermocami za odmieńców. Roland bez wahania zabija chłopca, a kilka sekund później odbiera telefon o nowym tropie w sprawie napadu na bank. Akcja wraca do Nowego Jorku, gdzie David wraca do swojego mieszkania. Ku swojemu zaskoczeniu, zastaje tam Rolanda, choć nie ma pojęcia, kim on jest. Nastolatek próbuje go wyrzucić, ale Roland odpowiada, uderzając go specjalnym pałką, która razi go prądem o napięciu tysiąc voltów. To uniemożliwia Davidowi teleportację na więcej niż kilka stóp wewnątrz mieszkania. Dochodzi do walki i po wielu trudach Davidowi udaje się teleportować do ukrytego pokoju w ścianie. Chwyta torbę pieniędzy z pokoju i znika. Ale doświadczony paladyn nie zamierza się poddać, więc wysyła swoich ludzi do wszystkich zwykłych miejsc, w które teleportuje się David. Znajduje też stare zdjęcie Millie w szafce, co daje mu przebiegły pomysł. Tymczasem David pojawia się w swoim starym pokoju w Michigan. Po niezręcznym spotkaniu z ojcem udaje się do domu Millie. Tam jej matka informuje go, że Millie pracuje w lokalnym barze niedaleko. Młodzieniec zmierza tam, ale gdy tylko widzi swoją dawną sympatię, czuje się jak tchórz. Próbuje odejść niezauważony i zderza się z dorosłym Markiem. Ten od razu go rozpoznaje i zasypuje pytaniami. Jego wybuch słyszy Millie, która dołącza do dwóch mężczyzn kilka sekund później. Zdradza, że widziała Dawida, gdy przyszedł, i czekała, aż powie coś pierwszego. To sprawia, że Mark jest zazdrosny, więc próbuje zbliżyć się do niej, ale David pierwszy wymierza mu cios. Następnie dochodzi do pełnej bójki, która kończy się teleportacją obu, gdy nikt nie patrzy. Wkrótce pojawiają się w skarbcu banku, który David okradł lata temu. David grozi Markowi, po czym ucieka, zostawiając go w skarbcu jako karę. Następnie David wraca do baru i w końcu rozmawia z Millie. Ona wyznaje, że porzuciła swoje marzenia o podróżach, ponieważ musiała stawić czoła rzeczywistości i podjąć pracę. Z kolei David kłamie, że jest bankierem, sugerując, że zarabia dużo pieniędzy. Potem zaprasza ją do Rzymu, na co Millie chętnie się zgadza. Nieświadomi, że Griffin śledził Dawida i podsłuchał ich plan. Tymczasem Mark został zatrzymany przez policję, podejrzany o napad. Wkrótce na komisariacie pojawia się Roland, udając agenta C I A. Przesłuchuje Marka i obiecuje, że wierzy w jego szaloną historię. Mark opowiada mu o Dawidzie i dziewczynie, w której się podkochuje, Millie. Słysząc to, Roland uświadamia sobie, że to ta sama dziewczyna, której zdjęcie znalazł w szafce Dawida. Wysyła więc swoich ludzi, aby zbadali jej miejsce pobytu. Wkrótce dowiaduje się, że niedawno wyjechała do Rzymu i wysyła za nią swoich ludzi. Dziesięć godzin później David i Millie docierają do Rzymu i meldują się w luksusowym hotelu. Później wychodzą na zewnątrz, by podziwiać piękno miasta. W następnej scenie oboje spacerują po Koloseum, a David próbuje dostać się na niższy poziom.
Wtedy niespodziewanie wpada na Griffina. Zszokowany David próbuje odejść, ale Griffin nagle teleportuje się przed niego. Wyjawia, że na świecie są skoczkowie, tacy jak oni. Po tym Griffin karci Dawida za lekkomyślne skakanie, mówiąc, że zwrócił na siebie uwagę niewłaściwych ludzi. Tymczasem grupa paladynów wchodzi do Koloseum i zaczyna gonić chłopaków. David zostaje natychmiast porażony pałką i leży bez ruchu. Jednak Griffin wydaje się mieć większe doświadczenie z wrogimi sztuczkami. Teleportuje się w kilka sekund i szybko nokautuje ich jednego po drugim. Kiedy niebezpieczeństwo chwilowo mija, pomaga Dawidowi odzyskać przytomność. Griffin wyjaśnia mu, kim są paladyni, organizacja polująca na skoczków, po czym znika ponownie. Nagle pojawia się pracownik Koloseum i zauważa kilka nieprzytomnych ciał. Krzyczy o pomoc, co zmusza Dawida do szybkiego zanurzenia się w ślad po skoku Griffina. Wkrótce pojawia się w ukrytej kryjówce na pustyni w Egipcie. Na jego widok Griffin wpada w złość i przypomina mu, że zostawił Myli samą. David zdaje sobie sprawę z błędu i wraca do Koloseum. Niestety, policja już tam czeka i aresztuje ich obu. Osiem godzin później włoskie władze wciąż próbują przesłuchać Dawida. Nie mogą dokonać formalnego aresztowania, dopóki nie przybędzie sędzia z ambasady U S A. Ku zdumieniu Dawida, kiedy ten sędzia w końcu się pojawia, okazuje się, że to jego matka, Mary. Zanim David zdoła zrozumieć, co się dzieje, matka uwalnia go z kajdanek i każe uciekać. Ostrzega go, że w drodze są kolejni paladyni. Zdezorientowany David próbuje ją dogonić, ale na jego drodze staje policjant. Więc teleportuje się do poczekalni i mówi Myli, że po dokładnym śledztwie po prostu go wypuścili. Myli nie wierzy, że to mogło być takie proste, ale David prosi ją, by mu zaufała, i zabiera ją na lotnisko. Tam Myli żąda wyjaśnień, zdezorientowana, dlaczego uciekają, skoro wszystko rzekomo jest w porządku. Ale David nie udziela jej żadnych odpowiedzi, tylko mówi, że nie mogą już być razem. Czując się zdradzona, wsiada do samolotu i wraca do Michigan sama. Chwilę później David pojawia się w kryjówce Griffina i dowiaduje się, że ten poluje na paladynów, by ich zabijać. Griffin wyjawia, że robi to, ponieważ ci źli ludzie polują na ich gatunek. Są tak okrutni, że jeśli nie mogą złapać skoczka, atakują jego bliskich. Słysząc to, David zaczyna martwić się o swojego ojca, który jest sam w domu, ale wie, że Myli jest bezpieczna, bo jest w trakcie długiego lotu. W kolejnej scenie David teleportuje się do swojego dawnego domu, gdzie znajduje ojca martwego na podłodze. Okazuje się, że Roland już go odwiedził. To druzgocze Dawida, który wreszcie zdaje sobie sprawę, że jego beztroskie działania kosztowały go zbyt wiele. Nie ma jednak czasu na żałobę, ponieważ musi dopaść Rolanda, zanim Myli wyląduje w Stanach. Żądny zemsty David teleportuje się z powrotem do kryjówki Griffina i próbuje wyrwać jego dziennik, zawierający szczegółowe informacje o paladynach, w tym o tym, który zabił jego ojca. Griffin jednak mu na to nie pozwala, tłumacząc, że Roland jest bardzo niebezpieczny i nie można go lekceważyć. Bez innych opcji David proponuje, aby połączyli siły, by pokonać Rolanda. Na początku Griffin odmawia, mówiąc, że woli działać sam.
Ale kiedy no nie przestaje nalegać, ostatecznie się zgadza. Następnie obaj teleportują się na lotnisko w Michigan, ale jest już za późno. Millie wylądowała i opuściła lotnisko. To wprawia Dawida w panikę i natychmiast skacze do baru, w którym pracowała Millie. Pyta o nią, a kelnerka zdradza, że tajemniczy mężczyzna również jej szukał. David uświadamia sobie, że to musiał być Roland i natychmiast teleportuje się do mieszkania Millie. Na szczęście znajduje ją bezpieczną i próbuje wyjaśnić, dlaczego nagle pojawił się w jej mieszkaniu. Jednak Millie nadal jest wściekła za wydarzenia w Rzymie i nie chce go widzieć. W tym momencie Roland i jego ludzie przybywają, więc David szybko chwyta Millie i teleportuje się z nią do kryjówki Griffina. To rozwściecza doświadczonego skoczka, ponieważ wie, że paladyni mają maszynę, która pozwala im otworzyć portal w miejscu, gdzie nastąpił skok. Niestety, Roland i jego ludzie przybywają z maszyną i robią dokładnie to, czego obawiał się Griffin. Podczas gdy czekają, aż portal się otworzy, chłopcy ukrywają się w tajnej jaskini. Tam David przypadkowo odkrywa, że w badaniach Griffina znajduje się również jego matka, ponieważ Mary jest paladynką. Gdy David chce skonfrontować się z Griffinem, Roland pojawia się i natychmiast chwyta Davida za pomocą elektrycznych przewodów. Paladyn próbuje go zabić, ale Griffin odcina przewody miotaczem ognia. Następnie rzuca się na Rolanda i popycha go z powrotem do portalu, z którego przybył. Walka przenosi się do mieszkania Millie w Michigan. W tym czasie zdezorientowana Millie przecina przewody, ratując Davida, ale zmusza go do obietnicy, że zostawi ją w spokoju po tym, jak odprowadzi ją do domu. David zgadza się, ale jednocześnie wyznaje, że była jego jedyną miłością od czasów dzieciństwa. Podczas ich romantycznej rozmowy nagle pojawia się Griffin z maszyną paladynów. Roland używa portalu, by złapać Millie za pomocą hakę, po czym przeciąga ją z powrotem do mieszkania, tuż przed zamknięciem portalu. W wyniku tego zdarzenia Griffin zaczyna przygotowywać zdalnie sterowaną bombę, którą chce umieścić w mieszkaniu, aby zabić wszystkich paladynów, nie przejmując się, że zginie także Millie. Niezdolny do utraty ukochanej, David nagle teleportuje się z bombą i wyrzuca ją do Koloseum. Griffin natychmiast podąża za nim i obaj zaczynają walczyć o detonator. Teleportują się po całym świecie i ostatecznie trafiają na pole bitwy w Czeczenii. Ignorując wojnę wokół nich, Griffin odzyskuje detonator, ale w tym momencie David rzuca się na niego i przyciska go do słupa z prądem, co na chwilę unieruchamia doświadczonego skoczka. Po zwycięstwie David teleportuje się z powrotem do mieszkania Millie i znajduje ją przywiązaną do ściany. Głupio rzuca się, by ją ratować, ale Roland atakuje go pałką elektryczną. Paladyn przywiązuje go nad Millie, używając osobnych elektrycznych przewodów do jego kończyn. Roland myśli, że prąd płynący przez przewody wystarczy, aby uniemożliwić Davidowi ucieczkę. W tym krytycznym momencie Millie przeprasza za wszystko i wyznaje swoją miłość do Dawida. To daje mu siłę, aby przenieść swoje moce na wyższy poziom. Nagle całe pomieszczenie znika z budynku i zostaje teleportowane na środek rzeki Huron. David traci przytomność pod wodą, więc Millie płynie, by go uratować. Pocałunek ożywia Dawida na tyle, by teleportował ich do starej biblioteki. Roland również zdołał przepłynąć przez portal i pojawia się w bibliotece. Jednak kilka sekund później David rzuca się na niego i obaj znikają z tego miejsca. Kiedy scena zmienia się, obaj wrogowie znajdują się w jaskini w środku wielkiego kanionu.
David zauważa, że jest dobrym człowiekiem, bo mógłby zostawić Rolanda rekinom w oceanie, po czym znika, zostawiając paladyna samego w odległej jaskini. Kilka dni później David podąża za wskazówkami dotyczącymi swojej matki i w końcu odnajduje ją w śnieżnym terenie. Żąda wyjaśnień, co się dzieje, na co Mary przyznaje, że opuściła go, bo wiedziała o jego mocach. Wyjaśnia również, że kocha Dawida, ale jedyne, co może mu zaoferować, to przewaga czasowa. Słysząc to, David zdaje sobie sprawę, że jego matka jest po stronie wroga, więc odchodzi. Następnie spotyka się z Millie i oboje teleportują się do cieplejszego miejsca.